Wiecie, ja chyba mam taką tendencję, że, że się strasznie przyczepiam. I to nie w tym znaczeniu, że przykuwam uwagę do jakichś małych szczegółów, chociaż wolałabym robić to w tym kierunku, tylko ja się bardzo szybko i bardzo mocno przywiązuję do ludzi. I to jest taka przykra tendencja, bo wraz z tym przywiązywaniem wnoszę do relacji pewnego rodzaju balast, taki ciężar, że, że jak ja już się przyczepię, to ja się zarzepiam. I o tym mówię w jednym odcinku podcastu Sznurki i Rzepy, ponieważ to jest coś, co nawet jak już mam świadomość tego od dłuższego czasu, że, że ta tendencja jest obecna w moim życiu, to wyeliminowanie jej jest niesamowicie ciężkie i uświadomienie sobie jest tylko i wyłącznie pierwszym krokiem do tego, żeby uzdrawiać relacje, które się tworzy, a następnym krokiem powinno być to, żeby przywiązywać się troszeczkę lepiej, żeby tego balastu nie, nie wnosić. Chociaż co ja też mam na myśli, jak mówię o tym balaście, bo to wcale nie musi być coś negatywnego. Wydaje mi się, że to jest taki rodzaj zaangażowania, który nierzadko przeraża innych. Jest to ogromny nakład, który chciałoby się włożyć w tę relację, żeby ta relacja, wiecie, była wyniesiona na jakąś taką wyżynę, że, że ja się nie, nie kumpluję, ja chcę się przyjaźnić. Ja nie, ja nie, nie lubię, tylko ja chcę od razu kochać. I to jest piękna cecha, ale jest ekstremalnie destrukcyjna. I to nie dlatego, że, że sam ten nakład potrafi niszczyć relacje, tylko dlatego, że to ludzi przeraża i przeraża zarówno osoby, które ten nakład wkładają i zarówno osoby, które ten nakład miałyby przyjąć. No bo wyobraźmy sobie sytuację, że poznajemy kogoś nowego i dobrze nam się rozmawia, dobrze nam się spędza czas, troszeczkę nam się nakładają na siebie nasze jakieś małe marzenia, czy, czy cele, czy po prostu wizja następnych dni czy tygodni. No więc myślimy, okej, no to zobaczmy, w jaką stronę to pójdzie. No i nagle następuje taki moment, który można by nazwać weryfikacją tej relacji, w którym to y, musimy się zderzyć, ile chcemy poświęcać tej relacji, ile chcemy od siebie wkładać w miał, w jakiś rozwój tego, co tworzymy z drugą osobą. No i co w momencie, kiedy, kiedy się nie pokrywają te nasze chęci? Co jeżeli, przypuśćmy, to jest hipotetyczna sytuacja, bo zazwyczaj niestety stoję po drugiej stronie barykady, co jeżeli ja chcę dawać trochę, a druga osoba chce dawać bardzo dużo? No pojawia się ten taki rozstrzał, w którym zarówno osoba dająca i osoba biorąca zaangażowanie musi zdecydować się, ok, czy ilość i forma zaangażowania mi odpowiada, czy to, ile ja chcę włożyć w te relacje, jest dla mnie wygodne, komfortowe, czy to się pokrywa z tym, czego rzeczywiście chcę, czy czuję, że muszę.
A nikt nie chce czuć, że coś musi w relacji. I to w ogóle nie na tym powinny polegać relacje, bo jeżeli mamy kontakt z drugim człowiekiem, to dobrze byłoby się skupić na tym, że chcemy mieć ten kontakt. Ale dobra, tu nie, nie o chceniu teraz. <laughs> Chodzi o ilość zaangażowania, tak, na tym się skupiamy. Nie uważam, że tworząc relacje trzeba się jakoś przesadnie nad tym zastanawiać, a właściwie wiele relacji y, trwa sobie w takim po prostu dryfowaniu wspólnym, spędzaniu czasu wtedy, kiedy to odpowiada. Ale co, kiedy pojawiają się oczekiwania? Kiedy jest się już troszeczkę dalej w tej relacji i jedna ze stron nagle czuje dyskomfort. I to może być w ogóle najróżniejszy rodzaj dyskomfortu. To może być poczucie, że ktoś jest dla nas nieprzyjemny, bo nagle żarty, które wcześniej były takie, wiecie, z dystansem do siebie, to, to stały się bolesne. Albo jeżeli czujemy, że chcielibyśmy spędzać z drugą osobą znacznie więcej czasu i mamy poczucie, że, że ta osoba nie chce tyle czasu z nami spędzać. Albo kiedy chcemy, aby nasza relacja została nazwana w jakiś sposób związku. Nie chcemy trwać dłużej w situationships. No, jeżeli pojawia się potrzeba ewoluowania, bo, bo spójrzmy prawdzie w oczy, to jest ewolucja relacji w momencie, kiedy rzeczywiście chcielibyśmy iść dalej, chcemy robić coś więcej. Wszystko, co jest po drugiej stronie tej barykady, że ktoś chciałby spędzać mniej czasu, być mniej zaangażowany, jest... Hmm, nie powiedziałabym, że de- deewolucją, bo bądź co bądź łatwo jest się w tym takim pchaniu relacji zapędzić i koniec końców nie widzicie poza sobą świata, bo, bo skupiacie się tylko i wyłącznie na sobie nawzajem i gubicie jakieś aktywności pozarelacyjne. Oczywiście tutaj sztuka tkwi w balansie, abyśmy mogli zrównoważyć to, ile chcemy się angażować i no i oczywiście jest jak najbardziej po drugiej stronie barykady uzasadniona chęć wycofania się troszeczkę z zaangażowania na rzecz, przypuśćmy, rozwijania swojego hobby, czy jakiegoś rozwoju osobistego, czy rozwoju kariery, czy może po prostu potrzeby socjalizowania się szerszego niż tylko z tą jedną osobą. Obie strony barykady są jak najbardziej uzasadnione i grunt to komunikacja. Mm, fajne słówko, mm, komunikujmy się ze sobą. Jakby to było takie łatwe, to wcale nie jest tak proste jak powiedzenie: ej, słuchaj, yy, nie, niedobrze się czuję z tym, w jaki sposób wygląda nasza relacja tu i tam. Nie podoba mi się, że yy, nie mogę powiedzieć moim znajomym, że jesteśmy w związku, bo, bo, nie, bo, nie, bo nie wiem, czy rzeczywiście jesteśmy, czy, czy ty czujesz, że jesteśmy w związku. To jest takie łatwe tylko jeżeli mówi się o tym w sytuacji, która nas nie dotyczy. A nawet, nawet wtedy nie zawsze. Bo ja oczywiście tutaj dając jakieś piękne, piękne rady, jak powinno się ze sobą komunikować, to wcale nie jest tak, że ja potrafię. I momentami, jeżeli miałabym poinformować drugą stronę, czy to w relacji platonicznej, czy też nie, jak się czuję, to najpierw muszę stworzyć pięćset różnych scenariuszy tego, w jaki sposób to zrobię, co powiem, jak chciałabym zabrzmieć, jak chciałabym w oczach tej osoby wypaść, mówiąc to, czy przesadnie boję się reakcji tej osoby, czy jest jakaś reakcja, którą rzeczywiście chciałabym dostać i tak dalej, i tak dalej. Tutaj, tutaj jest mnóstwo procesów. A po drugiej stronie barykady pojawia się to, że najprawdopodobniej ta osoba ma świadomość naszego dyskomfortu, ale może się bać zapytać nas o to. Lęki to jest coś, co będzie w wielu, w wielu przypadkach zwyczajnie doprowadzało relacje do ruiny, ponieważ nie będzie tam miejsca na szczerość, bo ta szczerość zostanie pożarta przez strach. A jeżeli boimy się czegoś w relacji z drugim człowiekiem, no to, to co? To znaczy, że musimy gdzieś w głąb siebie zerknąć i zapytać siebie, dlaczego ja się w ogóle boję? Czego ja się konkretnie boję? Czy boję się tego, że osoba nie zrozumie moich potrzeb? Czy w ogóle jest mi głupio, że mam jakieś potrzeby? Czy boję się tego, że nie do końca umiem zwokalizować, co to są za potrzeby i jedyne, co to mogę nakreślić, jaki mam dyskomfort, ale nie jestem w stanie powiedzieć tej osobie, czego konkretnie od niej oczekuję. Więc hmm, no tutaj pojawia się tak dużo scenariuszy, które ja widzę po sobie, jakie, jakie potrafią to być lęki, co to są za, co to jest za stres, który generuje najprostsza komunikacja naszych potrzeb. A to jest normalne, że tworząc relacje, bo właściwie to się tyczy zarówno związków i przyjaźni, i nawet w rodzinie możemy sobie śmiało takie, takie zasady wrzucić. Mamy różne potrzeby. I to są tak podstawowe potrzeby, jak poczucie bycia wysłuchanym, zrozumianym, zauważonym, yy, otulonym jakąś opieką i ciepłem. W każdej relacji chcemy trochę to czuć. I jasne, mamy inne potrzeby, że z moim przyjacielem ja chcę czuć y, zabawę, z, z moim, z moim partnerem chcę czuć, że, że będzie ze mną nieważne, co się stanie. W mojej rodzinie chcę czuć, że nieważne jaką decyzję podejmę, to moja rodzina spróbuje mnie zrozumieć. Każdy ma jakąś indywidualną swoją bibliotekę potrzeb, która buduje się wraz z tym, jak zostaliśmy wychowani, jak przechodziliśmy w etapie dojrzewania pierwsze przyjaźnie, pierwsze złamane serca i myślę, że każda relacja, jaka przemknęła przez nasze życie, dokładała kolejną książkę do tego, czego potrzebujemy od relacji przyszłych. I chciałabym, żeby to było takie proste, że zamykamy kolejną książkę i wiemy, co ta książka wprowadzi do, do następnej naszej literatury, ale to wcale nie jest takie proste.
Nie zawsze mamy świadomość tego, co w poprzedniej książce zostało napisane. Nie zawsze rozumiemy, jaki wywarło to na nas wpływ i nie zawsze będziemy rozumieć, że tak naprawdę kolejne książki powinniśmy zamykać znacznie szybciej, niż to robimy. I to oczywiście tyczy się wyznaczania granic, ale to jest sztuka swojego rodzaju. Powiedzenie sobie samemu, bo to, czy powiemy to komuś, to, to jest jedno, a drugie to jest, czy w ogóle jesteśmy w stanie sami ze sobą przeprowadzić taki monolog. No nie, to nie monolog, to dialog. Hej, czego ci trzeba? Hej, na co nie chcesz sobie pozwolić? Gdzie chcesz stawiać kropkę? Co jest dla ciebie absolutnie nie do przyjęcia, czego nie potrafisz wybaczyć, czego nie chcesz wybaczyć i na co zwyczajnie nie chcesz pozwalać drugiej osobie w relacji z tobą. Ja nie umiem odpowiedzieć na te pytania bardzo często, bo mi się wydaje, że nie będę umiała dopełnić tych obietnic, które daję sama sobie. I sobie tak stoję w tej mojej bibliotece, patrzę na te książki, a później trzymam w ręce stosik kartek, które piszę w danym momencie, tworząc kolejną książkę. I tak, tak się pukam w czoło z poczuciem, że ej, no moment, moment. Obiecałaś sobie przy książce na półce numer trzy, że już nigdy nie pozwolisz sobie na to, co właśnie się dzieje. A potem sobie pozwalam. Dlaczego? Aha. No, no nie wiem właśnie. W sensie nie, no oczywiście, że wiem, bo nie do końca potrafię szanować to, jakie sobie wyznaczam granice i nie potrafię do końca wyciągnąć konsekwencji z tego, kiedy inni nie traktują mnie tak, jak chciałabym być traktowana, bo chyba liczę, że w jakimś etapie relacji będą w stanie zrozumieć, ile wymagało ode mnie zdjęcie tych granic, żeby mogli zostać w moim życiu i jakoś mnie docenią, albo inaczej, gorzej. Momentami czuję, że ja sobie muszę zasłużyć na to, żeby być traktowaną tak, jak chciałabym być traktowana. To jest strasznie przykra logika, która niestety budzi się u nas bardzo nieświadomie i momentami nawet nie czujemy, że nasze poczucie własnej wartości jest zwyczajnie zaburzone i mamy wrażenie, że nie zasługujemy na szacunek, na który zasługuje każdy. I z tego też powodu, jak zjawi się w naszym życiu ktoś, kto nas po prostu traktuje dobrze, ktoś, kto bezwarunkowo będzie miał do nas ten szacunek i będzie szanował nasze granice i będzie chciał naprawiać swoje zachowanie w stosunku do nas po to, żebyśmy czuli komfort, to będziemy mieli wrażenie, że mm, nie tego mi trzeba. No, y, sam schemat zasługiwania na czyjś szacunek to jest coś, co jak już zauważymy, to zrozumiemy, ile relacji sabotażowaliśmy w ten sposób, mając wrażenie, że hej, ktoś nas źle traktuje, ale to wcale nie znaczy, że nie może nas traktować dobrze, a skoro nie traktuje nas dobrze, a mógłby, no to musimy zrobić coś, żeby, żeby rzeczywiście nas szanował bardziej. Mhm.
<laughs> Super! Na pewno wtedy stworzę coś zdrowego, kiedy będę uganiać się za człowiekiem, który nie ma do mnie szacunku. <laughs> Ah, ja każdemu życzę, żeby zauważył u siebie ten schemat, o ile ma go. No dobra, a co tam słychać po drugiej stronie barykady? Co tam się dzieje u osób, które czują, że nie potrafią zaangażować się bardziej w relacje, nawet jeżeli chcą? Bo jak nie chcą, to okej. W sensie u niektórych to jest tak proste, w niektórych przypadkach to jest tak nieskomplikowane jak to, że zwyczajnie nie polubiliśmy tak bardzo drugiego człowieka i nie jest dla nas aż tak interesujący. To jest przykre, ale dojrzałe komunikować z drugą osobą. Hej, słuchaj, chcę ulokować mój czas w innym miejscu. W porządku. Nie chciałabym czegoś takiego usłyszeć, bo miałabym wrażenie, że przecież nie zasłużyłam na to, żeby ta osoba ulokowała ten czas przy mnie. Ale, ale moment, stoimy po drugiej stronie barykady. Jeżeli mamy wrażenie, że bardzo kogoś lubimy, bardzo nam zależy, albo po prostu zależy nam na drugim człowieku, ale mamy pewnego rodzaju lęk i obawę, że, że ta osoba nas wykorzysta, że ta osoba zrobi nam krzywdę i z tego powodu wolimy zostać w jakimś swoim bunkrze emocjonalnym, siedzieć w zamkniętej, zabarykadowanej bibliotece, to, to też będzie sabotażowało nasze, nasze szczęście w relacji, bo zamykając się na te osoby, które mogą nas skrzywdzić, zamykamy się również na te, które wniosłyby do naszego życia coś dobrego. U mnie też pojawia się ten lęk, który gdzieś pcha mnie do tego, żeby zamknąć się w swojej skorupie i nie otwierać się na, na inne osoby, dlatego że ktoś mnie skrzywdził. Że nie chcę zaufać w to, że komuś rzeczywiście zależy na relacji ze mną, nie chcę wierzyć, że, że jestem wystarczająco dobra dla tego człowieka, więc, więc wolałabym się odsunąć, zamknąć w skorupie i odpuścić, bo będę wtedy bezpieczniejsza, co nie? No tak, tylko u mnie ten głód miłości, docenienia jest znacznie większy niż, niż potrzeba izolacji. I to właśnie kształtuje mój sposób przywiązywania się do innych, więc ja tak będę gonić, a inni tak będą uciekać, no bo o, o tym dokładnie właśnie mówię w tym jednym odcinku o sznurkach i rzepach, że, że taktyka kotka i myszki jest bardzo atrakcyjna zarówno dla osób, które wolą zostać w skorupie i dla osób, które potrzebują sobie zasłużyć na czyjś szacunek. Do tego wszystkiego chciałabym jeszcze dołożyć element uświadamiania sobie, że czasami nie będziemy wystarczający. Czasami rzeczywiście Nie będziemy tym, czego drugi człowiek szuka. Czasami będziemy musieli uświadomić sobie, że nie jesteśmy kompatybilni. <laughs> Jakoś średnio to brzmi. I przy okazji musimy sobie uświadomić, że dla innych momentami może być ważniejsze to, co oni sami przeżywają, niż to, co mogliby przeżywać z nami. Do mnie to docierało wiele lat. Dalej to do mnie dociera i dalej o tym zapominam, że czasem ludzie będą mnie odrzucać przez to, co sami przeżywają i to nie jest moja wina. I nie wykluczam, że w wielu przypadkach było to moją winą, ale grunt to, zamykając książkę, zrobić sobie pewnego rodzaju rachunek sumienia, w którym podsumujemy, czy to odrzucenie jest spowodowane tym, co ja wniosłam, wniosłem do relacji. I po prostu zamknąć tę książkę. Niezależnie od tego, czy, czy jest ta wina, czy jej nie ma. Bo jeżeli jest, to mamy miejsce do tego, żeby nawet te relacje próbować naprawić. Skruszyć się, podjąć działanie, które miałyby nie dość, że nie doprowadzić więcej do tych błędów, które popełnialiśmy, to jeszcze dodatkowo, żeby druga strona widziała naszą, naszą chęć do tej naprawy. Ale w momencie, kiedy piszemy ostatni rozdział i docieramy do wniosku, że nie ma tutaj naszej winy, to po prostu musimy iść dalej. To jak bardzo by to nie bolało, świadomość, że okej, może ta wina jest po drugiej stronie, a może ta wina jest gdzieś po środku, może tej winy nie ma wcale. A najgorsze jest chyba poczucie, że ktoś mógłby zamknąć rozdział z nami, dlatego że widział winę po swojej stronie, ale znacznie łatwiej było mu tę winę przerzucić na nas. I chciałabym tutaj powiedzieć, ja mam taką tendencję do mówienia i to też jest okej. Ale to nie jest okej. <laughs> Zrzucanie na kogoś odpowiedzialności, którą samą, sami powinniśmy ponieść, nie jest okej z paru powodów. I mianowicie dlatego, że nie dość, że u osoby, która tę odpowiedzialność musi za nas ponieść, budzi się tysiąc procesów, dlaczego musi to zrobić, poczucie niesprawiedliwości, skrzywdzenia i no, jakieś takie właśnie przytłoczenie tą odpowiedzialnością, a przy okazji nam odbiera to umiejętność pokornego przeżywania czegoś, umiejętność podejścia do danej sytuacji ze skruchą, co sprawia, że będziemy tylko pisali coraz trudniejsze książki i coraz ciężej będzie nam je pisać i odbierając sobie tę umiejętność ponoszenia odpowie- odpowiedzialności, tak naprawdę odbieramy sobie możliwość bycia otwartym na drugą osobę i bycia z nią kompletnie szczerym. A to pisze bardzo przykre zakończenia. To tworzy smutne ostatnie rozdziały.
Myślę, że ważne jest też w tym sobie uświadomić, że czasami to jest najlepsze, na co potrafimy sobie pozwolić. Że jeżeli nie, nie czujemy tej siły, żeby ponieść odpowiedzialność, to wciąż jest to najlepsze, na co nas stać. W końcu chyba przeważnie tak jest, że mamy poczucie, że daliśmy z siebie absolutnie wszystko, że zrobiliśmy, co się dało. A jeżeli tego nie czujemy, to chyba to jest dobry moment na to, żeby usiąść z samym sobą na chwilę i zadać sobie pytanie, dlaczego tym razem nie zależało mi na tym, żeby zrobić wszystko, co się da.